Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, tutaj Hantaa, tylko rzetelne informacje. I zapraszam Was na kolejny cudowny odcinek na moim kanale. A dzisiaj przed Wami top 6 największych złodziei na polskim YouTubie. Aczkolwiek zanim przejdziemy do odcinka, pamiętajcie o tym, żeby zostawić koniecznie lajka pod tym filmem oraz komentarz. Pamiętajcie też o subskrypcji i o naciskaniu dzwonka. Na ostatnim filmie zdobyliśmy takie statystyki, ale jestem święcie przekonany o tym, że stać Was na więcej. Także moi kochani, jeżeli pod tym filmem będzie 500 tysięcy wyświetleń oraz 75 tysięcy łapek w górę, to już za 3 miesiące kolejny odcinek na kanale. W tym momencie chciałbym tylko nadmienić, że na samym końcu tego odcinka znajdziecie coś specjalnego. Specjalny odcinek z bardzo specjalnej, oryginalnej gry, której na polskim YouTubie jeszcze nie było, ale to dopiero na końcu odcinka, więc czekajcie. A teraz przechodzimy do clue tematu, czyli top 6 największych polskich złodziei na polskim YouTubie. Numer 1. Mr. Seto Kami, znany również jako xkamil, o ile to twoje prawdziwe imię. Pojawił się jako kolega w Krakowie i chciał się wkręcić w krakowskie towarzystwo youtuberów. Myślicie, że mu się to udało? Poniekąd tak, ale co tak naprawdę czai się za tą wiecznie przyjazną miną? Z najświeższych doniesień wynika, że rzekomy Seto od lat 80. w Sosnowcu powodował zawyżenia wartości ziem i sprzedawał ziemię, nieruchomości, ruchomości, inne fajne gadżety po zawyżonych cenach. Prawdopodobnie ma też kontakty w polskiej grupie energetycznej, co tłumaczyłoby bardzo wiele jego nie do końca zrozumiałych transakcji. Zawyżenie wartości ziem, wyłudzanie odszkodowań, kredyty na wysoki procent, defraudacja, legislacja, deratyzacja, homogenizacja. Czy ja mam wymieniać więcej? Te słowa mówią same za siebie. I to nas prowadzi do numeru 2, czyli Niklaus Pieron, w węższym gronie znany jako szef śląskiej mafii. Tak, nie mylicie się. Ta organizacja ma swoje korzenie już w japońskiej jakuzie. Pranie brudnych pieniędzy, łamanie praw pracowników, łamanie przepisów BHP, łamanie forsycji i na koniec upadek kopalni Wujek. Mówi wam to coś? Wiecie, dlaczego polski węgiel ma tak niską cenę? Teraz już wiecie. Więc przechodzimy do miejsca numer 3. A na nim, któżby inny, mkrr3 właśnie. Przypadek? Nie sądzę. Ten jakby się zdawało miły, zabawny, troszkę zarośnięty i w okularkach pan tak naprawdę jest porywaczem. Tak, nie przesłyszeliście się. W swoim mieszkaniu, ale czy na pewno jego jest to mieszkanie? Przetrzymuje rzekomo swoją narzeczoną. Tak naprawdę Uprowadzoną przed 15 laty niepełnoletnią Beatę oraz jej psa Fafika. Oczywiście sąsiedzi nigdy nie widzieli żadnych nieprawidłowych zachowań między tąże parą, ale wiemy doskonale, czym jest syndrom sztokholmski. Prosimy, podarujcie 1% na naszą organizację, żeby pomóc Beacie. Numer 4. Nexos. Jakoby odwrotność numeru 3, bo Nexos właściwie wygląda, jakby nadal miał 14 lat, a może faktycznie ma 14 lat i razem z niepełnoletnią Maszą albo tak zwaną M4SH4, ciekawy kryptonim, wychowują małoletnią Cyrillę. Czy wy naprawdę myślicie, że jesteśmy tacy głupi, żeby uwierzyć, że to jest naprawdę wasze dziecko, a nie zaginiona w 1263 roku, bądź tak naprawdę uprowadzona nieletnia Cyrilla aka Lwiątko z Cintry, co prawdopodobnie ma swoje powiązania z numerem 5. Bonkol. Bonkol w ostatnim swoim filmie przyznał się, że razem ze swoim wujkiem za jego czasów dzieciństwa łowili ryby, oczywiście na pozwolenie. No i tutaj, panie Bonkol, pies leży pogrzebany, bądź ryba, jak to woli. A to dlatego, że na żadne imię ani nazwisko Bonkol nie wydano nigdy żadnej karty wędkarskiej. Rzekomy wujek Bonkol również nie istnieje w żadnym rejestrze. A może wujek Bohun? Wobec tego ostatniego nie ma jasnych powiązań, dlatego nie chcemy tutaj wysnuwać niepodpartych żadnymi dowodami oskarżeń. Aczkolwiek wiemy, że pan Bonkol zamieszany jest w handel żywym towarem. I to nie tylko rybami. I teraz uwaga, największy z największych zbrodniarzy na polskim YouTubie. Soushibo, znany też w latach 80. jako agent SB o pseudonimie Rumcajs, który razem z agentem Bolkiem, o którym już wszyscy doskonale wiemy, doprowadzili do upadku stoczni. Oskarża się ich również o sztuczne zawyżanie wysokości płotu, przez który skakał, tak, dokładnie, Lech Wałęsa. Więc ci dwaj panowie tak naprawdę, podwyższając ten płot, oddalali wolną Polskę od rodaków. Co jest chyba największym przestępstwem. Jest to zamach na demokrację własnego kraju. Możecie się w tym momencie zastanawiać się, dlaczego zrobiłem top 6, a nie top 7 złodziei na polskim YouTubie, bo przecież ostatnia drama związana z niekim innym, ale Mandziem, no, jest dosyć szeroko rozpowszechniana i chodzą o nim dosyć niepokojące głosy. Ale spokojnie, moi kochani, Mandzio jest najczystszym z czystości polskiego YouTube'a. Wszystkie zarzuty pod jego nazwiskiem zostały odrzucone, ze wszystkich zarzutów został oczyszczony. To były oszczerstwa, nieprawda, złudzenie, imaginacje. Tak więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Tego odcinka. Pamiętajcie, jeżeli pod tym filmem będzie 500 tysięcy wyświetleń oraz 75 tysięcy łapek w górę, to możecie za 3 miesiące liczyć na kolejny odcinek. I nie bójcie się, nie bójcie, temat już jest wybrany. Top 7 polskich youtuberów, którzy mogli zabić. A więc witam Was serdecznie w drugiej części tego filmu. Ona będzie troszeczkę krótsza, natomiast to jest taki prezent rzekomo dla Was, więc pamiętajcie o tym pod tym filmem. Jeżeli będzie 500 tysięcy wyświetleń i 75 tysięcy łapek w górę, to szykujemy już następny odcinek, top 7, pamiętajcie. No dobra, słuchajcie, gramy sobie. Gra nazywa się Cat Goes Fishing. Jest to zupełnie nowa, świeża produkcja i jeszcze nie widziałem na żadnym polskim YouTubie, żeby cokolwiek takiego się pojawiło. Na zagranicznym, gdzieś tam, gdzieś tam, ale to są jakieś takie, wiecie, Tajwany, Chiny, w ogóle osobny zupełnie rynek. To jeszcze nie weszło do mainstreamu. Więc generalnie chyba jestem praktycznie pierwszym youtuberem tutaj w Europie i możliwe, że w ogóle, wiecie, w krajach pierwszego świata, że nagram tą grę. Słuchajcie, no cóż, mamy takiego kotka i generalnie on łowi ryby, jak sama gra wskazuje, nie? I tak po prostu sobie rzucamy i możemy, o popatrzcie, o i mamy rybkę i możemy sobie, jej, możemy sprzedać teraz, co? Press S to sell quickly. Aha, możemy na szybko sprzedać. S, aha, i nie potrzebujemy, słuchajcie, do tego. Nie potrzebujemy, o, i teraz rzucimy. Nie potrzebujemy, żeby nam... Aha, teraz musimy go ściągać. Lewym przyciskiem myszy. O nie, urwał się, o kurczę. Szkoda, ale fajna rybka była. Dobra, spróbujmy jeszcze raz rzucić. Może tą żółtą w końcu złowimy. O, dobra. Musimy go ściągać. Wiecie, żeby on jak najszybciej... O yeah, udało się, zajebiście. I patrzcie, że nam tu level rośnie, nie? Czerwona lina się robi. New quest, super. Mamy teraz z mustard fish. To jest to jakby ta ryba keczupowa. Musimy taką rybkę złowić. Nie wiem, jak ona wygląda, ale przypuszczam, że może być czerwona, tak ketchup. Ketchup. Dobra, sprzedamy na szybko. O, teraz jeszcze... Nie, no kurczę, znowu ta niebieska, no dobra. Ty, ta żółta ryba jej zjadła ogon, ale to są jaja, dobra. Jeszcze raz rzucimy. Ale nie, no myślę, że za chwilę się uda, nie? Jakbyśmy te niebieskie O, papa, o, need bigger bay, o kurczę, potrzebuję większą ten. Rozumiem, czyli nie możemy takich rybek jeszcze wyciągać, musimy mieć... Kurczę, ta znowu się urwała, no. Szkoda, kurczę. O, teraz, nie, tu są save'y, a, kontrolki. Weźmy kontrolki. Buy light bulb, buy Można tu kupować bomby i rakiety? Serio? Ale nie mogę. Kurczę, no, szkoda. Dobra, wiecie co? Jeszcze złówmy jeszcze parę rybek. Oda, kurczę, no, myślałem, że... A, myślałem, że tutaj sobie poradzimy, ale widzę, że nie. No dobra, trudno. Właśnie, jakbyśmy na przykład mieli taką rybkę.
I moglibyśmy ją tutaj ściągnąć. I wiecie, żeby inna ryba ją złowiła. W sensie zjadła. Chodź, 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 chodź. Popatrz, jaki fajny kąsek. No dawaj, dawaj. A, szlak. Kurczę, dobra, no. Road... O, teraz możemy coś kupić, zarąbiście. Ale nie możemy jeszcze tej wędki kupić, bo mamy za mało pieniędzy. Dobra, czyli musielibyśmy kupić więcej. Nie no, kurwa, co to jest? Dobra, słuchajcie, to jest naprawdę świetna gra. Myślę, że jej jeszcze nigdzie nie ma. Myślę, że tak spokojnie z 15 odcinków z tego nakręcimy, więc czekajcie na nie. One się zupełnie w innej serii pojawią, ale ta seria, żeby zaistnieć, to wy musicie. Więc słuchajcie, pod tym filmem, żeby było, jak będzie 500 tysięcy wyświetleń, 75 tysięcy łapek w górę, robimy top 7 youtuberów na polskim YouTubie, którzy mogli zabić. Natomiast wystarczy, że zrobicie pod tym 100 tysięcy wyświetleń i 20 tysięcy łapek w górę i będzie kolejny odcinek z Cat Goes Fishing. Dziękuję wam serdecznie. Słuchajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye. Może mi ktoś powiedzieć, dlaczego te okulary są takie upierdolone? Żeby ktoś to wziął, kurwa, wyczyścił.